Cześć! Dzisiejsza praktyka pranajamy spowoduje, że Twój układ nerwowy przełączy się z trybu współczulnego na tryb przywspółczulny, czyli z trybu ucieczki i walki, tego działania, w tryb relaksu i odpoczynku. I zacznij od tego, żeby wygodnie usiąść. Chcemy wygodnie usiąść w taki sposób, żeby nasza miednica równo spoczywała albo na wałku, albo na klocku do jogi, albo na wyższej poduszce. Nasze nogi chcemy, żeby były zupełnie luźno i kolana, żeby były nieco niżej niż biodra. Chodzi o to, żeby podczas praktyki nie czuć dyskomfortu, jeżeli chodzi o nogi i miednicę. I teraz z tej pozycji chcesz delikatnie poczuć guzy kulszowe, odepchnąć się od nich i urosnąć w pozycji. Poczuć, że Twój mostek się wyciąga do przodu, barki są zupełnie luźno, możesz nimi poruszać i zauważyć je. I puścić luźno ręce. Czubek głowy, poczuj go i jeszcze wyżej wyciągnij. A teraz zamknij oczy i poczuj swoją szyję. Ktoś Cię ciągnie niewidzialną nitką za tył szyi, w górę i delikatnie do tyłu. I poczujesz, że Twoje łopatki się jeszcze bardziej ze sobą połączyły, a mostek wyciągnął się do przodu. Miednica cały czas w pozycji neutralnej. Brzmi czasami skomplikowanie, ale kiedy nauczysz się tego, to już potem nie myślisz o tym, jak się ustawić, tylko czujesz w ciele to prawidłowe ustawienie się. I na razie skieruj wnętrza dłoni w górę i zacznij po prostu czuć swój oddech. Po prostu go zauważ, takim jaki jest. Zauważ go na czubku nosa i głębiej w obu nozdrzach naraz. Zauważ go na tylnej ściance gardła. A teraz połóż swoją prawą dłoń na brzuch. I zauważ, ale też poczuj oddech w brzuchu. Kiedy wdychasz powietrze, to brzuch łagodnie się unosi, a z wydechem opada. Na razie samo poczucie oddechu w brzuchu. Oddech przeponowy, oddech brzuszny, który powoduje, że nasz układ nerwowy znowu przełącza się z tego trybu działania w tryb odpoczynku.
I przenosimy dłoń wyżej, tak żeby poczuć prawe i lewe żebra pod jedną dłonią. I zauważ, że Twój oddech płynie wyżej. Czujesz go w żebrach. Z wdechem żebra delikatnie rozchylają się na boki, a z wydechem łączą. Bez pośpiechu. Teraz przenieś swoją dłoń jeszcze wyżej, nawet tak, żeby poczuć obojczyki. I zauważ, czy możesz oddech poprowadzić jeszcze wyżej, tak żeby zacząć w brzuchu, przepłynąć przez żebra i dotrzeć wysoko aż pod obojczyki. I wydech zawsze do pustego. Wdech, brzuch, żebra i klatka piersiowa. I spokojny, długi wydech. Zawsze do pustego. Nie bój się chwili bezdechu po wdechu i po wydechu. Wdech, brzuch, żebra i klatka piersiowa. I długi wydech. Odłóż dłoń na kolano i poczuj, jak dużo masz przestrzeni oddechowej w swoim ciele i jak możesz dużo nabierać powietrza i jak możesz długo je wdychać i wydychać. Teraz, żeby zrównoważyć oddech, użyjemy oddechu Samavriti Pranayama, czyli wdech i wydech będą tej samej długości. I na razie zrobimy wdech i wydech na 6. Najpierw wspólny wdech, długi wydech i wdech na 6. I wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech.
Wdech, wydech, wdech i wydech. Oddech swobodny. Zauważ, jak się czujesz. Teraz, żeby jeszcze więcej wprowadzić rozluźnienia do naszego ciała i umysłu, to nasz wydech będzie trwał dłużej niż wdech. Zrobimy sobie wdech na 4 sekundy i tutaj chciałabym, żebyś świadomością swoją poprowadził oddech do brzucha, do żeber, do klatki piersiowej, żeby wypełnić całą przestrzeń przez te 4 sekundy. Będzie dużo czasu. A z wydechem na 8, żeby łagodnie ten wydech z ciała usunąć. Także bardzo spokojnie, jeżeli coś będzie niekomfortowe, to oddychamy po swojemu. Nie chcemy się w ogóle stresować tą praktyką. Ona ma nas rozluźnić, więc na każde 4 sekundy wdechu, później będzie 8 sekund wydechu. I żeby jeszcze bardziej spowolnić ten wydech, to warto jest wykorzystać oddech Ujjayi. To jest oddech, gdzie chcemy delikatnie zacisnąć krtań, taki oddech z dźwiękiem. I tu proponuję Ci, żeby wziąć wdech na 4 klasyczny, a wydech Ujjayi wtedy na 8. On naturalnie spowolni nam wydech i będzie o wiele bardziej przyjemny. Dobra, wyciągniemy sobie nasze plecy, czubek głowy wyżej. Jeżeli masz ochotę, możesz sobie zmienić ułożenie nóg, jeżeli już to jest dla Ciebie niekomfortowe. I chwilkę takiej uważności na to, jak się czujesz. I weźmiemy sobie teraz wspólny wdech. Długi wydech. I kolejny wdech na 4. Wydech na 8. Wdech i wydech.
Wdech, wydech. Wdech i wydech. Wdech, wydech. Ostatni wdech i wydech. Oddech spokojny i swobodny. Jeżeli masz zamknięte oczy, to otwórz je. A ja dziękuję Ci serdecznie za dzisiejszą praktykę i do zobaczenia na kolejnej.